I kapłańskiego ojcostwa ja uczę się też wtedy, kiedy ja widzę was. Was, którzy spalacie się często dla swoich dzieci. Kiedy wstajecie w nocy, kiedy są małe. Kiedy nie śpicie po nocach, kiedy są już duże i wychodzą z domu. Kiedy jedziecie przez pół kraju, bo wiecie, że z waszym dzieckiem coś jest nie tak, że coś się dzieje i potrzebuje pomocy. I w tym waszym rodzicielstwie nie ma przecież godzin urzędowania. Od do. A jak często, mam nadzieję, że tego nie doświadczyliście. Naprawdę. Ale jak często słyszałem, spowiedź była 12 minut przed mszą świętą, zapraszam jutro. Jak pani chce porozmawiać, to w godzinach pracy biura. Albo chorą to trzeba było zgłosić na pierwszy piątek, a nie teraz po wieczornej mszy, kiedy ja mam wolne. To jest ojcostwo dla mnie. Takie dawanie siebie, ale uczę się tego od was. To jestem przekonany.